Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Dzisiaj gościem cyklu Śledztwo w sprawie PRL jest jego twórca, pan Tomasz Gugała. Opozycjonista, drukarz, człowiek bardzo aktywny.
No, chyba tak.
Czy pan zechciałby na początek jakiś zarys swojego życia nam przedstawić, powiedzieć też trochę o rodzinie, z której się pan wywodzi?
Bardzo proszę, bo nie od razu zaczęła się opozycja. Urodziłem się 11 lipca 1954 roku w Krakowie, w rodzinie, tak zwanej rodzinie inteligenckiej. To niosło ze sobą pewne reperkusje, ponieważ oboje rodzice pracowali. Mama była doktorem farmacji, prowadziła pracownię chemiczno-analityczną w Państwowym Szpitalu Klinicznym przez ponad 50 lat. Ojciec był inżynierem w Biurze Projektów Przemysłu Nieorganicznego. Ponieważ oboje pracowali i pensje mieli gdzieś w granicach średniej, to nie przysługiwało mnie i siostrze przedszkole z przyczyn doktrynalnych.
No tak.
I to powodowało, że pędziliśmy życie smutne, zamknięci przy ulicy Krowoderskiej, ale ponieważ to życie było smutne, nudne, nauczyliśmy się bardzo szybko czytać. Ja w wieku niespełna 4-5 lat, siostra w wieku 6 lat, czyli nauczyliśmy się w tym samym okresie, bo siostra jest starsza o 2 lata, no i zaowocowało to niesamowitym nałogiem czytania. Co również wpływało w pewnym sensie na kształtowanie się mojej osobowości. Dzieciństwo minęło, mogę powiedzieć, szaro i w zasadzie nudno. Praktycznie przez całą swoje dzieciństwo i tą wczesną młodość nie interesowałem się polityką. W domu stosowano taką zasadę milczenia. Nic nie wiedziałem o swoich rodzicach, nic nie wiedziałem o swoim ojcu, nic nie wiedziałem o swoich dziadkach, pradziadkach. A od mamy ciągle słyszałem pokorne ciele dwie matki z się. Nie lubiłem tego powiedzenia, bo pokorny nie byłem, a ten brak pokory wynikał z pewnej jakiejś chyba intuicji, jakiemuś takiemu wrodzonemu sprzeciwianiu się, zakłamaniu i obłudzie. No więc tak puszczałem to mimo uszu i robiłem swoje. System, który mnie otaczał, odbierałem logicznie, że jest systemem absurdalnym, ale nie w kategoriach politycznych, w kategoriach po prostu absurdu. Absurdu, no i niestety godziłem się z tym, że w tym absurdzie żyjemy, jakoś sobie w tym absurdzie trzeba radzić. Pierwsze takie spostrzeżenie, że ten absurd prowadzi do jakichś poważniejszych implikacji, był w roku 1968. Ponieważ mieszkałem przy ulicy Krowoderskiej, Krowoderskiej 11, to było około 100 metrów od Plant.
To był marzec. Rozruchy w Krakowie trwały chyba około 10 dni albo 2 tygodni. Miałem kolegów w obrębie Starego Miasta, no więc po lekcjach próbowałem przejść na ulicę Sławkowską do jednego z nich. A u wlotu Sławkowskiej widzę kordon ludzi ubranych w jakieś drelichy, płaszcze, prochowce, jakieś no, takie cywilne, aż przesadnie cywilne ubrania. Szare, wszystko to szare. Każdy z nich trzymał jakąś pałkę czy jakiś drąg w ręce, mieli biało-czerwone opaski i nie wpuszczali nikogo do rynku. No więc spróbowałem się tam wejść. Usłyszałem, dokąd? No ja mówię, do kolegi. I w tym momencie udało mi się uskoczyć przed pałą, która naturalnie z tamtej strony spadała. Szybko się stamtąd oddaliłem. To było doświadczenie pierwsze. Nie ucierpiałem. Oczywiście później ciekawość człowieka nęciła, a ponieważ ci ludzie mieli bardzo małą znajomość topografii Krakowa, to myśmy jako młodzi ludzie spokojnie przechodzili bramami przejściowymi i dostawaliśmy się w obręb rynku. No więc były gonitwy, były różnego rodzaju okrzyki, były jakieś tam młodzi ludzie przebiegali z jednego miejsca w drugie. Najwięcej działo się pod uniwersytetem, pod Kolegium Novum. To było pierwsze spostrzeżenie. I to spostrzeżenie, no to była praktycznie, wtedy byłem w siódmej czy ósmej, koniec to był koniec siódmej klasy szkoły podstawowej, wtedy podstawówka była ośmioletnia. I potem liceum. Pierwsza klasa licealna to jest 69 na 70 i to w zasadzie byłem już w drugiej. Tak, to już byłem w drugiej, grudzień 70 roku. Grudzień 70 roku. I znowu kolejne doświadczenie, doświadczenie związane z tym, że to była powtórka z 68. Znowu kordony, tylko że tym razem to nie byli już w biało-czerwonych opaskach, czyli to nie było to ORMO, tylko to już byli również mundurowi. Wydawało się, że jakby rzecz była o wiele poważniejsza. Znowu oblężenie rynku też trwało, nie powiem w tej chwili, nie pamiętam, ale wydawało mi się, że około 2 tygodni. Podobne rzeczy dochodziły do nas głosy, działy się w Warszawie. O pozostałych miastach wówczas nie słyszałem. To wszystko w jakiś sposób wzbudziło moją czujność i jakąś jeszcze większą niechęć do tego, co mi narzucano, do tego, co jest oficjalne. Mam też zdjęcia z konspiracyjnego lądowania Jana Pawła II po raz pierwszy w Krakowie na Błoniach koło godziny 19 przy Cichym Kąciku. Nikt o tym nie wiedział. Mnie się udało, podszedłem do jakiegoś kościoła, a chyba do kościoła Świętego Marka. Zapytałem, czy wiadomo już ostatecznie, gdzie papież wyląduje i o której. Dziś o 19 na Błoniach. Poleciałem tam z aparatem fotograficznym, mam sfotografowane autentycznie pierwsze kroki Jana Pawła II na ziemi krakowskiej. Przyleciał helikopterem.
Mało z tego, było tam kilkadziesiąt osób, wyleciała jakaś dziewczynka mała, kilkuletnia, to wszystko się działo tak jak na wyciągnięcie ręki. Nikt tego nie chronił, nikt nie zabraniał dostępu. No, było to niesamowite przeżycie. I dzień następny, msza na Błoniach. I jestem na niej i pod koniec mszy, sądząc, że te 700 tysięcy ludzi rozleje się i może mogę znaleźć się w sytuacji, że tak powiem, niewygodnej, więc zacząłem się troszeczkę wycofywać do tyłu. I w tym momencie nagle słyszę, ja nie wiem, jak określić tę funkcję, no, można by powiedzieć, że to speaker, tak? Czy speaker, czy prowadzący tę mszę, to znaczy liturgię prowadził Jan Paweł II, ale on dbał o to, żeby publiczność zachowywała się, więc informował, a teraz, a teraz, a teraz. I w pewnym momencie mówi, a teraz Jan Paweł II udzieli błogosławieństwa. Proszę sobie wyobrazić, przynajmniej 100 tysięcy ludzi płynęło, tak jak ja, w kierunku Alej Trzech Wieszczów i nagle w jednym momencie wszyscy stają, klękają.
Zatrzymali się.
To jest nie do wyćwiczenia, nawet w wojsku. To jest coś niewiarygodnego. I w tym momencie nagle zrozumiałem, jaka to jest siła, jaka to jest nieprawdopodobna siła, siła jedności. Idziemy dalej. Dochodzimy do alej, a tam w poprzek alej stoi podwójny kordon milicji. Trzymają się w ten sposób. Ewidentnie nie chcą przepuścić ludzi na wówczas ulicę Manifestu Lipcowego, dzisiaj Piłsudskiego. Ponieważ to jest wejście bezpośrednio na Collegium Novum, a potem pod Kurię Biskupią. Próbują ich wyrzucić w lewo i próbują ich wyrzucić w prawo. A wszyscy wtedy idą dokładnie środkiem.
Środkiem.
I nagle w pewnym momencie ja jestem tak dociskany, dociskany, nie wiem co robić, nagle ten kordon pęka. I oni nie wiedzą co robić, mimo że wcześniej zachowywali się agresywnie. Ale widząc potęgę tego tłumu, rozeszli się.